Wy poprzez trening budujecie swój charakter. I teraz to jest, to jest niesamowite i fajne w tym wszystkim, że e, trenując, zapieprzając na siłowni, jak wy kiedyś zakończycie swoje kariery i wy z taką samą wolą i determinacją będziecie chcieli, no nie wiem, zmienić świat, napisać książkę, być astronautą, być yy, malarzem, być jeden dzwon, co byście tam nie chcieli robić, będziecie w stanie to osiągnąć. Ale tylko i wyłącznie za, za sprawą silnej woli. O to się tutaj rozchodzi. I my nie, nie budujemy tylko was, jako że wy będziecie sprawniejsi, tylko my hartujemy waszą siłę woli. I teraz, żeby ona była niezachwiana, ja mam swoich dziesięć motywacji, które mnie przez moje życie, już w szczególności te ostatnie, ciąg- cały czas pcha do przodu. No i teraz się z nimi z wami podzielę.